Cześć! Klaudyna, Przebudzenie Świadomości. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z tematem osądu. Chciałam rzucić nieco więcej światła świadomości właśnie na ten temat. Osąd, czym jest, jak powstaje, co powoduje, jak z nim pracować. Temat bardzo ważny, można powiedzieć, że kluczowy i mam nadzieję, że przedstawię go w taki sposób, żebyście od dzisiaj nieco inaczej patrzyli na to, co jest wokół Was. Okej, zaczynamy. Czym jest osąd? Moja definicja osądu. Osąd jest Waszą indywidualną, personalną e, interpretacją tego, co jest. Taka krótka definicja, ale zawierająca najważniejsze rzeczy, e, dlatego że nie ma uniwersalnego osądu, dlatego jest to Wasza indywidualna, e, personalna, wynikająca z Waszych e, przekonań, z wszystkiego tego, co macie w podświadomości. Interpretacja, dlatego że, no właśnie, dlaczego interpretacja? To spróbuję się, spróbuję Wam w dzisiejszym filmiku pokazać, dlaczego jest to tylko i wyłącznie interpretacją tego, co jest, tego, co istnieje. Um, no właśnie, co istnieje, co jest i jak to widzimy, zależy w dużej mierze od osądu. Definicja już za nami. Psychologia zwraca uwagę na osąd jako na błąd poznawczy. Mogę się z tym zgodzić, ale tylko częściowo. Nie nazywałabym tego błędem, tylko raczej filtrem poznawczym. Jest to po prostu Wasz indywidualny filtr, przez który patrzycie na świat. W psychologii mówi się też, że osąd jest dychotomiczny, to znaczy, że um, polaryzuje, tak? Dzieli na dane zjawisko, dane zdarzenie na dwie części. <clears throat> Zazwyczaj tak faktycznie jest, że coś jest albo dobre, albo złe, albo białe, albo czarne, yy, albo ładne, albo brzydkie. Yy, I faktycznie yy, tak to nasz umysł, nasz piękny umysł interpretuje.
Do czego w ogóle służy nam ten osąd? Czemu, czemu go doświadczamy? Czemu nasz umysł tak działa? Jest to pewne takie uproszczenie, e, można powiedzieć, w funkcjonowaniu naszego umysłu. E, tak jak wspominałam Wam na wielu filmach e, poprzednich na tym kanale, umysł podświadomy jest o wiele potężniejszą maszyną. Ma <laughs> lepszą moc przerobową, obliczeniową i tak dalej, i tak dalej. I w związku z tym, że my do naszego umysłu świadomego w ciągu dnia do, dociera bardzo dużo bodźców, a, i on, biedak, nie jest w stanie sobie z nimi wszystkimi poradzić i tu przychodzi mu właśnie z pomocą umysł podświadomy, który klasyfikuje te wszystkie bodźce, zdarzenia, informacje, które przychodzą do umysłu świadomego, wrzuca je do odpowiednich worków. Głównym zadaniem podświadomości jest ochrona Twojego życia, więc głównym zadaniem klasyfikacji jest również wyłapanie czy niebezpieczeństwa. No ale przy okazji ma też różne inne worki, do których od razu te informacje wkłada. Natomiast jest to fajne, przydatne, ponieważ nasz umysł świadomy nie byłby w stanie tego przetworzyć w inny sposób, tej ilości informacji, bodźców, którą, którą my po prostu otrzymujemy na co dzień. Więc fajne jest to uproszczenie. Natomiast problem polega na tym, że czasami te, ta maszyna klasyfikująca ten program jest po prostu przestarzały. Nie jest update'owany, jest przestarzały, a może kiedyś fajnie nam służył, jak byliśmy, jak mieliśmy pięć lat, ale jak mamy pięćdziesiąt pięć, to już niekoniecznie dobrze działa. E, często również e, jest oparty na pewnych stereotypach mm, i taka podstawowa klasyfikacja tego umysłu do jednego z worków jest po prostu e, na tyle uproszczona, że jest nieprawdziwa. Ale po kolei, e, może na przykładzie m, będzie łatwiej Wam to e, zrozumieć. Czyli ta interpretacja, yy, zakwalifikowanie do odpowiedniego miejsca, na przykład, że coś jest dobre, że coś jest złe, że coś jest ważne, coś jest nieważne, coś jest miłe, coś jest niemiłe, coś jest ładne, coś jest nieładne. No i oczywiście te osądy są ze sobą powiązane, zazwyczaj w taki sposób, że jeżeli coś jest ładne, to jest jednocześnie też dobre. Jeżeli coś jest brzydkie, to jest niedobre. Oczywiście nie zawsze ta korelacja istnieje, ale bar- bardzo często e, za pierwszą klasyfikacją idą kolejne. Czyli właśnie coś jest E, ładne, to jest dobre, to jest wartościowe, to warto się tym zainteresować. Coś jest brzydkie, to trzeba to zniszczyć, coś jest, nie wiem, niewarte uwagi, niewarte kochania i tak dalej, i tak dalej. Czyli idą za tymi, e, oprócz tej pierwszej klasyfikacji, która wynika z jakiegoś przekonania, to podłączają się pod to jeszcze wartości takie i e, też bardzo często właśnie osąd moralny, czyli że coś jest moralne bądź niemoralne, no w uproszczeniu mówiąc dobre lub złe. E, więc to się tworzy taka siatka, takie kombo połączeń właśnie wynikających z tego, co mamy w podświadomości. I e, jak to wygląda dalej? E, po tej klasyfikacji następuje e, emocja. Emocja w związku z zakwalifikowanym zdarzeniem, sytuacją, osobą, rzeczą i tak dalej, i tak dalej. Generalnie <laughs> emocja pozytywna bądź emocja negatywnie. Znowu, znowu mamy podział, tak? To jest dobra emocja, to jest zła emocja. Jeżeli coś jest złe, brzydkie, niebezpieczne, to powoduje we mnie złe emocje. Jeżeli coś jest ładne, bezpieczne, <clears throat> dobre, to powoduje we mnie e, dobre emocje. Cały czas e, jest albo tak, albo tak. Skąd znamy ten mechanizm? Bardzo dobrze widoczny osąd jest właśnie na mediach społecznościowych. Lubię, nie lubię, kocham, nienawidzę, wesoła minka, smutna minka. Tak, tak właśnie mm, ten mm, Facebook został stworzony, bazując na tym, jak działa nasz umysł, że ludzie lubią szybko zakwalifikować coś tak albo tak. Zakwalifikowałem, mogę iść dalej. Zakwalifikowałem, robota zrobiona. Uff. <laughs> Co jeszcze powoduje osąd? Ukierunkowuje Twój umysł na dalsze działania. Czyli mamy tą taką pierwszą ocenę: dobry, zły, bezpieczny, niebezpieczny. I tak jak Wam wspominałam też w moim poprzednim filmie o stresie, jeżeli niebezpieczny, jeżeli zły, jeżeli brzydki, to wszystko, co się dzieje potem w związku z tą sytuacją zakwalifikowaną w ten sposób albo osobą, jest już konsekwencją osądu, jest już dalszą częścią tej automatyzacji umysłu i nie ma nic wspólnego z tym, co dzieje się naprawdę, dlatego że po takiej wstępnej klasyfikacji następuje zawężenie toru e, widzenia, myślenia i Twój umysł już działa tylko w ten sposób, że wyszukuje potwierdzenia tego, że tak jest.
Że to jest brzydkie. I już szukasz potwierdzenia tylko, że jest brzydkie. E, to powoduje y, realnie, że nie jesteś w stanie wyłapać informacji, które istnieją w tej sytuacji albo związanego z tą osobą, bo po prostu Twój umysł się zawęża. Ten mechanizm na przykład można, fajnie obrazuje taki filmik krążący w internecie, nie wiem, czy, czy mieliście okazję go spotkać. Mianowicie jest odgrywany mecz koszykówki i tuż przed meczem masz polecenie, żebyś liczy, żeby liczyć podania, ile podań wymienią między sobą gracze do momentu, aż oddadzą rzut na, na kosz. I puszczany jest mecz, ty zaczynasz liczyć, wkręcasz się w zabawę, liczysz dziewięć. Jesteś taki zadowolony, bo policzyłeś i <laughs> pojawia się komunikat. A czy widziałeś, że na boisko wkroczył goryl? No i ty taki zdziwiony. Jaki goryl w ogóle? <laughs> Nie, no wymienili dziewięć podań. Oglądasz filmik jeszcze raz i twój umysł teraz szuka goryla, bo została zwrócona ta uwaga właśnie na goryla i widzisz goryla, ale wcześniej tego goryla nie widziałeś. Po prostu byłeś tak sfokusowany na tym, co miałeś zrobić, jakie zadanie dostałeś, że nie byłeś w stanie, twój umysł nie był w stanie wyłapać innych, yy, innych informacji, innych bodźców, innych po prostu zdarzeń, które również działy się w tym samym czasie. E, tak działa właśnie nasz umysł. Jeżeli dostaje zadanie, jeżeli dostaje kierunek, a osąd jest takim właśnie kierunkiem nadanym umysłowi, to on później idzie w tym kierunku, zawężając po prostu wszystkie inne informacje, które się pojawiają, ale które nie są jakby zbieżne z tym, yy, jaki osąd był. Kolejnym właśnie mm, przykładem, taki można powiedzieć z, z życia wzięte, dlaczego ludzie z e, przeciwnych ugrupowań politycznych, e, z przeciwnych klubów sportowych e, i w każdej innej dziedzinie życia realnie nie są w stanie się ze sobą dogadać. Nie są w stanie zrozumieć, o czym mówi druga strona. No właśnie dlatego, że mają jakiś osąd na dany temat i żaden argument, jeżeli człowiek jest zamknięty w swoim osądzie, nie jest w stanie w ogóle trafić, bo on jakby <laughs> nie, nie występuje w, w tej wąskiej rzeczywistości tej osoby, która osądziła daną rzecz w dany sposób. Po prostu ta inna możliwość po prostu nie występuje. To jest na przykład, spotykają się dwie osoby w parku i jedna osoba jest bardzo mocno sfokusowana na Zostawianie nieposprzątanych psich kup na trawie. Powiedzmy, miała kiedyś y, złe doświadczenia, wdepła sobie na przykład w kupę psią, y, wyrobiła sobie na to zdanie, że to jest bardzo złe, to jest niemoralne, to jest okropne, właściciele psów zachowujący się w ten sposób w ogóle powinni podlegać surowym karom. I idąc do parku, mając takie przekonania, mając taki osąd, jej fokus umysłu idzie właśnie w tą stronę. Czyli ona na przykład siedząc na ławce będzie obserwować właścicieli psów i patrzeć, czy posprzątają, czy nie posprzątają i będzie dalej próbować osądzać daną. A ten nie posprzątał, a ta posprzątała, no okej, niech będzie. A tu co tu się dzieje? I będzie w ogóle wyszukiwać nawet na trawniku tych kup psich. Na przykład druga osoba, która kompletnie nie ma takich doświadczeń, nigdy nie wdepnęła w, w, w psią kupę, w ogóle się nigdy nad tym nie zastanawiała, uwielbia psy, ma dobre doświadczenia z psami, z parkami, w ogóle ma świetny nastrój i nie ma wyrobionego w ogóle zdania na ten temat, albo ma jakieś zdanie neutralne albo pozytywne, to ona idzie do parku i będzie podziwiać trawę, będzie widziała piękną zieloną trawę, a ta druga osoba będzie widziała piękną zieloną trawę z psimi kupami. Ta będzie podziwiała, jakie piękne słońce i szum nieba. I szum drzew. A ta druga osoba będzie widziała te psy, srające psy, non-stop wszędzie srające psy. Bo właśnie tak działa nasz osąd. Osąd ukierunkowuje Twoją uwagę na. Tak jak Wam mówiłam, na ten osąd mają wpływ przekonania, podświadome przekonania, mają wpływ podświadome wartości, wierzenia, e, czyli wszystko to, co kształtuje się jakby do tego siódmego roku życia. Jestem ja i świat, ja jestem jakiś, świat jest jakiś. Czyli to tworzy mój, mój, mój ten system wierzeń, system przekonań yy, i w ogóle wiele osób nawet sobie nie zdaje sprawy, że to nie są oni, że to jest, że to jest dalej program podświadomości wynikający z rodu, w jakim przyszło im się urodzić, wynikający ze środowiska, jakim im się przyszło wychowywać, z przekonań rodziców, z doświadczeń w grubej mierze do siódmego roku życia, ale też później inne doświadczenia życiowe jak najbardziej też mogą kształtować dalej powstające przekonania w podświadomości, aczkolwiek bazą i tak jest to, co powstaje do siódmego roku życia. To też trzeba sobie zdawać sprawę, że wszystko, co jest później, to jest też w jakiś sposób już konsekwencją, ale też wpływa na tą podświadomość nadal.
Więc na podstawie tych wszystkich naszych wierzeń i przekonań, tego co mamy zakorzenione w podświadomości, ten umysł podświadomy, jako ta maszyna wyłapująca, filtrująca te informacje, po prostu wpuszcza do filtra takiego bądź takiego, dobry, zły, ładny, brzydki, bezpieczny, niebezpieczny. I oczywiście jej funkcją jest to, żeby wyłapywać te wszystkie niebezpieczeństwa, bo jej zadaniem jest zatrzymanie cię przy życiu, no ale przy okazji też robi robotę z całą resztą e, bodźców i informacji, które, które do nas przychodzą. E, dalszy mechanizm osądu e, jest Wam już znany, bo tutaj prezentowałam go na moim kanale, więc kto oglądał e, moje poprzednie filmiki już wie, a kto nie oglądał, to zachęcam do oglądnięcia. Ale w takim dużym skrócie, e, czyli mamy właśnie ten osąd, który wywołuje w nas określone emocje. Na podstawie emocji podejmujemy decyzje i na podstawie decyzji mamy określone rezultaty. E, więc to jest takie błędne, zamknięte koło, jak wszystko, co działa z naszego automatu, czyli wszystko, co działa z naszej podświadomości i jest swego rodzaju zamkniętym, błędnym kołem, dlatego że nasz umysł jest tak skonstruowany, żeby potwierdzać to, w co wierzymy. Więc jeśli w coś wierzysz, to wierzenie jest w podświadomości, no to później jest, uruchamia się cały ten schemat, o którym Wam tutaj opowiadam, no i dostajesz kolejne potwierdzenie. Czy to jest na pozytywne, czy to jest na negatywne, nie ma znaczenia, ale jest to pewne, pewne, pewne koło, które się powtarza. I oczywiście, tak jak zachęcam Was też w innych moich filmach, ten schemat, ten automat można przerywać, kierując na niego strumień świadomości. To przerwanie tego automatu jest praktycznie, wygląda podobnie, jak już prezentowałam Wam też na innych filmach. Czyli przede wszystkim to, no musisz to wiedzieć, że tak jest. <laughs> Żeby przerwać cokolwiek, to trzeba wiedzieć, że tak jest. Czyli tu, tu jest element wiedzy. Wiedza, słuchajcie, to jest moc. Brak wiedzy to jest po prostu brak mocy. Eee, jest takie powiedzenie, tak? Nieznajomość prawa szkodzi. I tak istotnie jest, bo czy masz tą wiedzę, czy jej nie masz, nadal wszystkie prawa wszechświata, które istnieją, wszystkie schematy, wszystkie jakby prawa umysłu, jak twój umysł działa i nie działa, jak wyłapuje, nie wyłapuje, wszystko to na ciebie działa. Jedyną różnicą jest to, że o tym nie wiesz, więc stajesz się poniekąd ofiarą tego.
A jeśli o tym wiesz, to jesteś już na, masz już pierwszy krok za sobą, że jeżeli o tym wiesz, to możesz coś z tym zrobić. Więc to jest super. Wiedza to moc. Pamiętajcie o tym. Dlatego zachęcam Was z całego serca do właśnie e, nieustannego poszerzania swojej świadomości, e, żeby Wasze życie mogło się zmienić. No i oczywiście, jak już wiecie o tym, że ten osąd istnieje, czym ten osąd jest, że ten osąd to niekoniecznie jest tą obiektywną prawdą, że osąd jest tym filtrem podświadomości, że jest w tym momencie Waszą indywidualną interpretacją sytuacji, możecie się otworzyć na znalezienie szerszego kontekstu, więcej ilości informacji, wy, jak to nazwać, wytrącenie, przerwanie właśnie tego zawężania lunetowego widzenia, zmniejszania tego swojego pola widzenia i tylko potwierdzania tego, co właśnie osądziliście, mm, tylko otwarcie się na szereg e, innych rzeczy, które mogą się pojawić. E, bardzo fajnie to działa e, też w takich kontaktach międzyludzkich, dlatego że również w kontaktach międzyludzkich bardzo szybko wydajemy ten osąd, że ktoś jest taki, a nie inny, ładny, brzydki, miły, niemiły, wykształcony, niewykształcony, grzeczny, niegrzeczny i tak dalej, i tak dalej. To również jest bardzo mocno e, uwarunkowane społecznie, dlaczego kogoś tak e, oceniamy, a nie inaczej. I e, to bardzo mocno wpływa na nasze mm, stosunki międzyludzkie, relacje. To, wy, to bardzo mocno wpływa e, na przykład e, w przypadku rekrutacji, jeżeli jesteś rekruterem, jeżeli pracujesz z ludźmi, jeżeli w jakiś sposób klasyfikujesz ludzi, to też warto mieć świadomość, że Twoje oceny, osądy są mocno e, związane z Twoim filtrem, z Twoją interpretacją rzeczywistości i świata. I warto w ogóle mieć taką refleksję, że tak jest. E, bo można przegapić różne ciekawe <laughs> osoby, sytuacje, doświadczenia w życiu, tylko dlatego, że nasz program zakwalifikował je tak, a nie inaczej. Więc tutaj e, wiedza, świadome takie wyłapywanie siebie na tym, że właśnie dokonałem osądu i nie ma nic złego, żeby iść dalej za tym osądem, Ale iść za tym osądem świadomie, <laughs> czyli osądziłem, wiem, czym ten osąd jest i decyduję, że wchodzę w to. Wchodzę to tak, jak to oceniłem, tak jak to w tym momencie zostało zakwalifikowane, pasuje mi, idę w to. I mogę w to iść i to jest okej, a mogę w to nie iść i to też jest okej. Czyli jakby przywracasz sobie tą moc, przywracasz sobie tą świadomą decyzję, przywracasz sobie tą e, moc, że to Ty wybierzesz, a nie Twój podświadomy program, nawet jeśli się z nim zgodzisz. <laughs> To i tak jest super, prawda, że dalej um, możesz się z tym zgodzić, możesz się z tym nie zgodzić, możesz wybrać inaczej i to jest właśnie um, ta Twoja moc, którą masz i o, o której warto sobie nieustannie, codziennie przypominać. Na dzisiaj to już wszystko. Było mi bardzo miło mówić dzisiaj tutaj do Was. Będzie mi jeszcze milej, jeśli zostawicie jakiś komentarz, czy to, co do Was mówię, w tej formie trafia, czy coś ciekawego usłyszeliście tutaj dla siebie, czy o tym wiedzieliście, czy nie wiedzieliście. Będzie mi bardzo miło usłyszeć od Was feedback. A póki co żegnam się z Wami serdecznie. Zapraszam na mój kolejny film, który będzie już wkrótce. Trzymajcie się ciepło.